Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i w dniu dzisiejszym chciałabym Wam pokazać najprostszy sposób poszerzania naszej robótki i to jest najprostszym sposobem jest narzut. Dzisiaj zapoznamy się z rozszerzaniem robótki w środku. Jest to wstęp do nauki ażurów oraz raglanu robionego od góry. W ten sposób możemy wykonać nasz raglan, że rozszerzamy po obydwu stronach oczka prowadzącego, a w taki sposób wykonujemy ażury i będzie nam to potrzebne przy wykonywaniu ażurów, ale do ażurów potrzebne nam jeszcze jest redukowanie oczek. Ale dzisiaj zajmujemy się narzutem. Dziękuję bardzo i zapraszam na film oraz bardzo proszę o subskrybowanie mojego kanału i łapki w górę. Dziękuję bardzo i zapraszam. Rozszerzenie naszej robótki za pomocą narzutów nie musimy wykonywać w ten sposób, bo na przykład potrzebne nam jest rozszerzanie układające się dziurki trójkątne i wtedy tutaj sobie zaznaczamy miejsce narzutu. Wtedy, tak jak tutaj, rozszerzało, cały czas mieliśmy o jedno oczko więcej z brzegu, robiliśmy narzut, szło oczko środkowe, narzut i znowu ta sama liczba oczek była cały czas. Tak tutaj pilnujemy cały czas, żeby ta liczba oczek tutaj była na brzegu równa. U mnie to jest dwa, cztery, sześć, siedem i wtedy przerabiam I tu w tym miejscu możemy sobie zaznaczyć markerem, oczywiście nie musimy. I tu robię narzut. I zobaczcie, ja sobie jeszcze zrobiłam, zrobiłam narzut i dwa, cztery, pięć, sześć oczek i zrobiłam kolejny narzut. I teraz i, i nie zmienia mi się ta liczba oczek i nie zmienia mi się ta liczba oczek, a środek cały czas powiększa mi się. Narzut, narzut i w kolejnym rządku narzuty przerabiamy jak oczka lewe. Normalnie tak jak nam schodzi, schodzą z drutu te oczka. Wykonujemy cały rządek oczek lewych. Zobaczcie, po prostu przerabiam oczko lewe. Tutaj wychodzi taka, takie poprzeczne niteczki skręcone. Także jak widzicie, narzuty mają bardzo dużo zastosowania. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny filmik.